Tak, słucham?
Cześć, tu Benek mówi.
Cześć, cześć, cześć.
Łukasz ci już coś powiedział, czy jeszcze nie?
Nie, właśnie nie, nie, nie. Tylko że się chciałeś skontaktować.
No to dobrze. Tak, super. Słuchaj, powiem ci tylko, że nagrywam twój głos teraz, dobra? Taka jest akcja w Lukli, że dzwonimy do różnych ludzi, których mamy numery telefonów. Czasem nie mamy tych numerów, więc zdobywamy z różnych miejsc, wiesz, tajne służby, te sprawy, wiesz.
Tak, tak.
I potem wydzwaniamy do tych ludzi i śpiewamy im piosenki.
No, no. No, no. Tak.
No i wiesz, teraz ty byś mi podała jakiś wymyślony tytuł piosenki, ja odłożę słuchawkę, zaśpiewam tę piosenkę dla ciebie z tym wymyślonym tytułem, a za jakiś czas usłyszysz ją w przestrzeni internetów.
No. Mhm.
Co ty na to?
Dobra, dobra. Ja teraz mam wymyślić hasło, tak?
Tak, tytuł jakiejś piosenki.
Jakiś tytuł piosenki.
Wymyślonej takiej, o, z głowy.
Dobra. Łaciata krowa.
Łaciata krowa, super. Bardzo mi się podoba. Łaciata krowa. Śpiewam piosenkę dla ciebie. Łaciata krowa, nie wiem kiedy to wypuścimy. Wiesz, tu dużą konkurencję w Lukli mam. Tu śpiewa Baśka, świetnie śpiewa, świetnie Buba śpiewa i ten.
<laughs>
Dobra, no to odkładam i za jakiś czas usłyszysz.
Dobrze, wspaniale.
Pa.
Dobra, <laughs> no dzięki, no pa.
<laughs> Łaciata krowa, pa, pa.
<laughs> Tak jest, no pa.
Zadzwonił do mnie jeden człowiek z ministerstwa, mówi do mnie tak. Przestań być już aktorem, zrób coś swoim życiem. Więc ja myślę tak. Zapiszę się do krusu potem, zakupię sobie krowy i konie też. I będę teraz rolnikiem, zarobię sobie, zagłosuję na nich też. I wtedy sobie zaśpiewam piosenkę o niej, o tej krowie łaciatej, którą ktoś tam zowie. To krasula jest cudowna i ona robi mu. To krasula jest cudowna i ona stoi tu. W tej gospodzie sobie piję sobie piwo. Myślę, co to Jest, że zostałem jednak rolnikiem. Będzie także fest. I wtedy sobie pomyślałem, jednak wrócę do aktorstwa, bo rolnictwo nie jest dla mnie i to będzie taka wielka katastrofowska. I wtedy rzucam krasulę i mówię do niej, znikam stąd. Ona łzami się rozlewa i mówi do mnie właśnie: czule. Nie porzucaj dziś krasuli, bo krasula kocha cię. Nie porzucaj dziś krasuli, bo łaciata ona jest. No to niezła wtopa z tą krasulą. Dzięki, że wysłuchaliście tej piosenki. Jeśli chcecie usłyszeć lepsze piosenki i lepsze wykony, to wchodźcie na nasz YouTube. Na fejsie też się zdarzają i na Insta. Dzięki, to śpiewałem ja, a grała Karola. Karola fajnie grała, ja tak słabo śpiewałem, ale to już ocena moja i możemy to zawsze wyciąć. Cześć.